Hakiel udzielił wywiadu. Tak opowiadał o tym, co przeżył. Marcin Hakiel, trzydzieści dziewięć litrów, już niebawem będzie świętował okrągłe urodziny. Opowiedział o nich podczas wizyty w Dzień Dobry T V N. Jak wspomina dotychczasowe doświadczenia życiowe? Wiek to jest atut, przekonuje. Ostatnio informowaliśmy o przełomowym momencie, który na zawsze może polepszyć stosunki, jakie panują między byłym mężem Katarzyny Cichopek, czterdzieści jeden litrów, a jej aktualnym partnerem. Marcin Hakiel, korzystając z okazji, skonfrontował się z Maciejem Kurzajewskim i umówił się z nim na spotkanie. Wiele osób z zapartym tchem czekało więc zapewne na to, co tancerz wyzna podczas telewizyjnego wywiadu w Dzień Dobry T V N. Choć żadnych przełomowych informacji na temat życia prywatnego nie podał, opowiedział o doświadczeniach. Marcin Hakiel udzielił wywiadu. Tak opowiadał o tym, co przeżył. szóstego czerwca Marcin Hakiel skończy czterdzieści lat. Mężczyzna dał do zrozumienia w rozmowie z prowadzącymi T V N-owskiej śniadaniówki, że jest wdzięczny za wszelkie doświadczenia, które go umocniły. Myślę, że zaraz będę mieć czterdzieści lat. Upływ czasu najbardziej widzę po dzieciach. One tak znacząco rosną. To jest kolejny rok, kolejne doświadczenie wiadomo, ale nie jest to coś, przez co nie mogę spać, stwierdził. To jest kolejny dzień w naszym życiu. To, co jest dla mnie ważne, to żeby spędzić go z bliskimi, na pewno z dzieciakami i z przyjaciółmi. Uważam, że wiek to jest atut. To są nasze doświadczenia, to są nasze przeżycia, nikt nam tego nie zabierze i wydaje mi się, że wiele młodych ludzi myśli. O mam czterdzieści lat, kończy się życie. Wydaje mi się, że tak nie jest, bo wszystko to, co nas ukształtowało do czterdziestu, będzie procentowało, dodał. Myślicie, że między wierszami chciał powiedzieć, że wybaczył Katarzynie Cichopek, że od niego odeszła i związała się z kolegą z pracy? Kropka. W końcu tuż po ogłoszeniu rozstania tancerz bardzo przeżywał niespodziewane zmiany, jakie nastały w jego życiu. Pamiętacie, co mówił podczas rozmowy z Olą Kwaśniewską w Mieście Kobiet?